Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Firmy ubezpieczeniowe pobierają różne składki, ale jak obliczane są te kwoty? Oto odpowiedzi, których szukasz. Kalkulacja ubezpieczenia samochodu, dane samochodu. Dane, które firmy biorą pod uwagę przy obliczaniu ubezpieczenia samochodu, są mniej więcej zawsze takie same, w tym dane pojazdu i własne. Wśród podstawowych danych pojazdu, które są brane pod uwagę przy obliczaniu kwoty ubezpieczenia samochodu, znajdują się data rejestracji, data ostatniego zakupu paliwo, model i wyposażenie, pojemność silnika i K W. Pojemność silnika pojazdu jest kluczowym aspektem przy ustalaniu ostatecznego kosztu polisy. W tym miejscu chcielibyśmy otworzyć mały nawias na temat redukcji mocy, która miała miejsce w ostatnich latach w wielu samochodach. Producenci w rzeczywistości starają się oferować interesujące produkty dla wszystkich, nawet tych, którzy chcą zaoszczędzić pieniądze. W każdym razie, w razie wątpliwości, liczbę tę i moc w K W można sprawdzić w dowodzie rejestracyjnym samochodu odpowiednio w P jeden i P dwa. Zmienne koszty polisy samochodowej, użytkowanie pojazdu. Istnieją również zmienne, które można dodać do podstawowego kosztu ubezpieczenia samochodu, rodzaj użytkowania i przejechane rocznie kilometry, obecność urządzenia antykradzieżowego i możliwość chronionego schronienia. Dane właściciela obejmują, kto jest właścicielem, kto jest kierowcą pojazdu i kto jest ubezpieczającym, osoba fizyczna, osoba prawna lub spółka, miejsce zamieszkania, data urodzenia i rok wydania prawa jazdy, klasa wartości i certyfikat ryzyka, liczba roszczeń i ich rodzaj, wszelkie inne samochody posiadane w rodzinie. Niektóre z tych elementów mogą w rzeczywistości przyczyniać się do zwiększenia prawdopodobieństwa roszczeń, a tym samym do wzrostu lub obniżenia kosztów. Badania są stale prowadzone zgodnie z danymi statystycznymi posiadanymi przez firmy ubezpieczeniowe, A C I i Urząd D S Pojazdów Silnikowych. Chociaż mogą to być dane subiektywne, to jednak przemawia za nimi klasa zasług, C U, która ma kluczowe znaczenie dla dokładnego obliczenia ubezpieczenia samochodu. Kalkulacja ubezpieczenia samochodu, notowania. Ale teraz poznajmy kwotę do zapłaty, zdobądź niezbędne dane i udaj się do firmy po wycenę. Weź ze sobą stare ubezpieczenie lub dowód rejestracyjny samochodu. Alternatywnie można uzyskać kilka ofert online, a w niektórych przypadkach do wstępnego sprawdzenia wystarczy tablica rejestracyjna. Ostatnią opcją jest zadzwonienie pod bezpłatny numer firmy ubezpieczeniowej lub wyszukanie jej w swojej okolicy. Uwaga! Pytanie znajomych i rodziny może pomóc w uzyskaniu jakichkolwiek korzyści finansowych, ale należy pamiętać, że różne dane prowadzą do różnych cen końcowych. Jeśli twój znajomy ma taki sam samochód jak ty, nawet z taką samą oceną, może z łatwością zapłacić inną kwotę niż ty. Kalkulacja ubezpieczenia samochodu, anulowanie. Jeśli zawarłeś umowę ubezpieczenia, ale po jej ponownym, spokojnym przeczytaniu niektóre klauzule cię nie satysfakcjonują lub jeśli znalazłeś niższą cenę dzięki ofercie last minute, wiedz, że zawsze możesz ją anulować. Jest to zawsze bezpłatne i nie ma wpływu na wycenę, ale może mieć konsekwencje finansowe dla ubezpieczającego. Prawo do odstąpienia od umowy może być wykonane w ciągu pierwszych sześćdziesięciu lub dziewięćdziesięciu dni od zawarcia umowy, ale jest nadal możliwe później. Zawsze należy sprawdzić warunki w firmie. Uwaga, należy również pamiętać, że wycena jest indywidualna i zwykle trwa maksymalnie sześćdziesiąt dni. Opublikowane w ubezpieczenie samochodu praktyczne przewodniki a WordPress komentarz Hello World.